I proszę, zabieramy panią Liliannę na planetę Rado. Idziemy do oczyszczenia z niej wszystkiego. Poprowadzisz, Agunia?
Dobrze. Czekajcie chwileczkę sobie to zrobię, żeby ona mogła zobaczyć.
Dobrze. Dobrze.
Już tam się widzę, przenosimy równolegle.
My oczyszczamy nie tylko z tego życia, pani Lilianno, ze wszystkich poprzednich wcieleń. Tego było bardzo dużo, dlatego widzi pani, co się dzieje, nie? I on se dalej czeka, bo dalej jest pewny, że wróci.
Bardzo dużo tam zamieszanie się właśnie tam teraz tworzy.
Mhm. Więc idziemy na planetę bardzo wysoko wibracyjną, żeby panią oczyścić ze wszystkiego. I oddaję głos już Agnieszce.
Jesteśmy, zbliżamy się. Przechodzimy przez takie piękne, oświetlone przejście. I przed Panią pojawia się coś w rodzaju takiego pasa transmisyjnego, na który Pani wchodzi. I kawałeczek jedziemy sobie tym pasem. I to jest przestrzeń, w której zeskanujemy to, co będzie nam się pokazywać tutaj w tej przestrzeni energetycznej, to wszystko, o czym Gosia też mówiła. A później będziemy wyciągać i uzupełniać te miejsca, żeby się zaleczyły i żeby ten proces w energii dzisiaj, tak jak go otwieramy, żebyśmy go po prostu zamknęły. I widzę, jak już z góry schodzą obręcze, takie skanery nowoczesne. Proszę sobie delikatnie i spokojnie oddychać, najlepiej do tego zbolałego serduszka, żeby ono się mogło też nakarmić przy okazji tego wszystkiego. Też nie na siłę, tylko delikatnie, żeby dzięki temu też ta energia będzie płynęła. Okej, a teraz będę się przyglądać po kolei. Zaczynamy od głowy.
Pani sobie wyobraża, że stoi tak jak na lotnisku, na takim skanerze, co przechodzi pani, tam skanują. I jest pani, dopiero weszła pani i jest skanowana. I właśnie to Agnieszka opisuje.
Zatrzymałam się na tej głowie. Jest taki konstrukt tam jakiś wmontowany, że nawet nie potrafię powiedzieć, czym on do końca jest. Muszę przyjrzeć trochę, bo Jest tak jakby z całej przestrzeni dookoła Pani filtrowała tylko takie życiowe przygody, które gdzieś tam jakoś tak to jest, pokazuje mi się mocno w energii. To jest to wszystko, co zmaterializowało się do postaci takiej machiny wręcz, która w Pani ciele funkcjonuje. Dobra, już widzę, ona przez całe ciało przechodzi. Każda z sytuacji takich trudnych, tak jakby otwierała taki zawór i wpompowywała w Panią dużo takich nieprzyjemności, że tak powiem. Pokazuje mi się w postaci takich ścieków wręcz po prostu, ale chodzi o pewną symbolikę, tak? I później to nasze zadanie, żeby się oczyścić właśnie z tego, do tego nawet spacer czy muzyka, żeby to przepuścić przez ciało, bo inaczej nam się zbiera. Powiem to, bo mi przychodzi takie właśnie bycie w szambie, nie? Bycie w gównie mówimy po ludzku czasem. Powiem dosadnie jak przyjaciółka po prostu. Teraz jeszcze wejdę z powrotem do głowy. Popatrzę co z przodu, bo ta machina mi się pokazała. Ona tak jakby taka kanalizacja jakaś przebiegała przez pani ciało, która tu wypuszcza, tam wypuszcza. Mam zrzut na zmysł, aż otwieram oczy, żeby potwierdzić, że okulary pani nosi. <laughs> Tak jakby nie na to zwróciłam uwagę na początku. <laughs> Takie, wiecie, jak boli, to nie chcemy też widzieć, słyszeć, tak? To nas wszystko po prostu gdzieś, ale to takie jest dużo jest takich, pokazują mi się takie, wiecie, a to płytki, a to różne takie, no powiemy my sobie pewnie w energii blokady, natomiast jest bardzo urozmaicony obraz. Czekajcie, muszę zobaczyć sobie dalej, bo tam są różne historie. Gardło w tej chwili, jak schodzę niżej, czuję w ogóle gardło niewypowiedziane, oczywiście dużo. Taką blachę tutaj mamy też. Momentalnie, gdy o tym mówię, zaczęło je mnie boleć. Nie dlatego, że mam z nim problem. Aż chrypę w tej chwili czuję, że nabrałam. To też łapanie takich infekcji gdzieś tam, jak spadamy energetycznie, to wszystko wtedy. <clears throat> Jestem w okolicach tarczycy w tej chwili też. Może pani też czuć w tych miejscach cieplejsze odczucia. Znaczy, że ta energia płynie po prostu, my patrzymy, co tam jest. W tym gardle aż takie szpikulce są, dlatego to uczucie mi. Czy jeszcze popatrzę na gardło, tutaj na całą tą przestrzeń, bo moje odczucia fizyczne mówią mi, gdzie jeszcze mam popatrzeć, do czego wrócić. <clears throat> Na ramionach takie aż betonowe bloczki od dźwigania tego wszystkiego, to też oczywiście symbolika, natomiast my dzięki swoim obrazom wiemy, z czym mamy do czynienia, jak to wygląda. Przykład zmaterializowanej energii będącej obciążeniem to jest nasze. To dźwigamy po prostu na naszych barach. Każda kobieta w rodzie. Tak, i tutaj do rodu pójdzie, on też się pokazuje, panowie czasami hulanki swawola, a kobiety ciężary życia. Przejęłyście też obowiązki, nie mając innego wyjścia po prostu, tak, no bo życie trzeba ogarnąć w całości, nieważne kto jest w nim obecny, a kogo po prostu nie ma. Teraz mam przekierowanie mocno na klatkę piersiową, na grasicę, czyli energetyczne serce. Zaraz spojrzymy też na fizyczne serce.
Mnie zdrętwiała ręka prawa.
Od serca.
Serce jakby wykrojone, wykrojone, tam takie jakby, wiecie, jakbyśmy ciasto wykraiwały i tak tam, i tam na dole kawałek jakiś został po prostu taki, którego jeszcze nikt nie sięgnął, ale on się zaczął też chronić, bo pani się zamknęła też.
A nie aż.
Pani jest cudowną istotą, która z bólu się zamknęła po prostu i wtedy już właśnie zastanawiamy się, jak to jest co najmniej, nie? Ale to jest normalne, no bo po raz kolejny właśnie mamy obraz taki potwierdzający, że daje, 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 albo mi sami zabierają. Mnie to oni już.
Teraz mi taki zrzut się pokazał, wie pani, jak takie są te bajkowe pasi brzuchy. Proszę też spokojnie do tego podejść, nie? Oni są nawaleni, nie? To jest to, co pani też mówiła, tylko teraz dusza pokazuje po prostu pełen obraz tego. I pani jest coraz mniej, pani tam w tej energii po prostu zanika wręcz, a oni są tam tędzy z napełnionymi garami, brzuszkami, tak? To też taka informacja od duszy, żeby pani postawiła też granice w życiu. To jest taka informacja, zadbaj o siebie, dusza od razu krzyczy, nie? Ona po prostu też mówi, zadbaj o siebie, aż taki garnek z wodą teraz pani podaje, <laughs> żeby zaczęła pani od teraz. <laughs> Także to też ważna informacja. Lecimy dalej. Jeżeli Beatka coś chcesz dopowiadać, to proszę.
No wiesz, ja tutaj widzę na przykład w środku ty idziesz tymi rzeczami, a ja idę, wiesz, drugimi rzeczami. To serducho, ono jest tak jakby wiesz, przy każdym takim, co się zadzieje, to ono zaczyna tak jakby bardziej pulsować i tutaj by trzeba było troszeczkę to przystopować, bo tutaj rzeczywiście ta ręka bardziej może drętwieć, ewentualnie pojawią się takie szpilki, a to już jest taki trochę zły znak do tego.
Kiwa ci pani Lilianna, że tak jest.
Bo tutaj jest taka nerwowość i to zaraz idzie na klatkę piersiową, na gardło, często idzie na żołądek i przechodzi to na tylnią stronę z kolei pleców do kręgosłupa. I tutaj ten kręgosłup, on jest tak jakby w trzech miejscach, tak jakby, wiesz co, zdarty, tak jakby trochę połamany. Trzeba było połatać to.
Kręgosłup, cała postawa życiowa daje jeszcze jedno. Dopowiem do tego, co ty powiedziałaś. W terapii się mówi, że ktoś, o kogo nigdy nikt nie zadbał, powoduje, tak to jest pani trauma. Wtedy chcemy pomagać też wszystkim, tak? Więc to jest znowu zaproszenie do stawiania granic, mądrze. Nie, ale z pustego w próżne to i Salomon nie naleje, nie? Od razu dusza mi tam mówi, nie? Powiedz jej. <laughs> Więc przekazuję, <laughs> nie? Bo właśnie my musimy być pełne, żebyśmy mogły też dawać, tak? A tutaj, no właśnie, z pustego w próżne.
To są tutaj też jeszcze są w jelitach, wyobraź sobie, że są takie kawałki właściwie jedzenia, więc albo pani po prostu je od czasu do czasu, albo je nerwowo, jedno z dwóch, bo tak, bo tutaj ma takie, że jak połyka, to jej to aż tak zalega tutaj w tym przełyku i to też dużo po prostu daje takich
Nerwowo.
Takie te emocje, takie kurcze, które są tak rozszerzone właściwie na cały obszar tych jelit, żołądka, tej dwunastnicy i powiem Ci, że nawet rozszerza się tak do tych plec. Ona ma w ogóle te plecy takie zwichrowane, takie tak jakby po prostu ciężkie rzeczy też i nosiła i teraz. Ja nie wiem, czy pani podnosi kogoś?
Chorą mamę.
Podnosiłam, bo to gospodarstwo, no i
Aha, no. No właśnie mówię, że to jest takie wszystko zwichrowane, takie na ostatnim takim wiecie, takie te mięśnie takie są ponadrywane, rozumiesz, takie niespójne w ogóle. O. Agnieszko, bierzemy panią na ten, bo tam jest bardzo dużo pod stopami, bardzo dużo tam na kostkach mamy.
No to ściągamy teraz to wszystko, o czym opowiedziałyśmy. Popracujemy po prostu razem w tej przestrzeni.
Te szpilki, które są, widzisz, powbijane w ręce, to tak samo dużo dają do myślenia. Nawet na koniuszkach palcy to jest. Czasami jest tak, że się ktoś chce chycić i czuje się po prostu to, w sensie takim, tak jakby ręka była zgrubiona.
tak.
Bardzo dużo jest, tak jak ty to mówisz, tego mechanizmu tak samo, ale i też dużo chipów. Kolana, zobacz, jak są zaczipowane. Z tyłu tak samo. Przechodzimy na ten drugi pas.
Czyli jedzie Pani taśmą do przodu, te obręcze się unoszą do góry, zatrzymuje się Pani i na Panią, niech Pani sobie wyobrazi, <clears throat> schodzą przepiękne kwiaty lotosu. Zatrzymują się przy całym ciele. To są magnesy, które będą wyciągać wszystko to, co nie jest Pani, nie uszkadzając przy tym ani jednej komórki. I teraz to już dziewczyny pięknie widzą, więc tu już mogą mówić.
Nakładają się. Agnieszka, wchodzisz ty, czy wchodzę ja?
Pracujemy razem, ty pracujesz z tym, co ty widzisz, ja pracuję z tym, co ja widzę. Po prostu będziemy mówić, natomiast pracujemy razem w tej chwili.
To Agusia, tylko wiesz co, to ja sobie wejdę do środka, a ty już rób na ten. Dalej swoje, a ja zobaczę sobie w środku, jak jest jeszcze. Proszę wszystkie kwiaty lotosu, aby w tej chwili naszły na panią. I proszę, żeby wszystkie magnesy powyciągały wszystko to, co nie jest tej pani. Wszystko to, co zostało włożone do tej pani. Wszystko to, co zostało nałożone.
Wyciągamy tak samo wszystkie infekcje.
Zostają wyciągnięte do reszty wszelkie złorzeczenia, wszelkie klątwy, rytuały, jeśli ktokolwiek robił. Wszystko w tej chwili. I cokolwiek jeszcze.
To już Agnieszka nad tym pracuje, a ja pracuję, wiesz, nad głową.
Tak.
To już Agnieszka nad tym pracuje, całą wersję.
Dobrze. Dobrze.
W każdym bądź razie tutaj jest teraz tak, to co Agusia mówi, ta płytka, która po prostu nawet... Pani ma w ogóle często bóle głowy. I tak jakby pani miała takie blokady. Bolą panią tak jakby w środku oczy, ale tak jakby pani czuła takie zmęczenie, w momencie to panią chyta. I tak nie może pani sobie w ogóle z tym dać rady. To jest wszystko powiązane z tą właśnie warstwą, która jest nałożona. Te druciki, które przechodzą, właściwie takie wiązadła, które przechodzą właśnie takimi, ja nie wiem jak to nazwać, ale to są takie rureczki jakby, ale te rureczki są takie jakby spiralki. Chce pani słyszeć, ale tak jakby pani nie chciała słyszeć. To znakiem tego, że coś tam do pani dochodzi i bardzo sobie pani też do serca to bierze. Ale muszę pani powiedzieć, że to nie jest pani. To jest po prostu to, tak jakby dostawała pani taki przekaz. Właśnie przez to, co po prostu funkcjonuje na głowie. Bardzo mało pani mówi w ogóle. Dużo pani trzyma w sobie. Wszystkie te pręciki, które są, to one po prostu są tak porozciągane, pozalepiane. Często jest ból serca, kiedy się pani zdenerwuje. A serce jako tako przecież nie boli. Czasami są duszności.
Tutaj z tym pokarmem niech pani stara się po prostu przepijać dość mocno tej wody czy czegokolwiek, bo to po prostu jest tak trochę tak zablokowane, tak nie można przejść, nie można przepchać tego.
Dobra, to teraz idziemy dalej. Ty tam już kończysz, Beatko, bo jesteś w środku. Jak możesz coś tam ponaprawiać, to działaj, a ja idę dalej do Agnieszki.
Tak, już jest w porządku.
Agusia, jak wygląda to wszystko? Jest już powyciągane?
Poczekaj chwilę, potrzebuję czas. Potrzebuję w tej przestrzeni też jeszcze chwilę, dobra?
Dobrze.
Bo jesteśmy razem, poczekaj chwileczkę.
Tutaj
Dobrze.
Niech Beata zrobi to, co jej, ja skończę to, co ja robię i za chwileczkę pójdziemy dalej.
Dobra.
Jest tego bardzo dużo, musimy mieć tu chwilę w tej przestrzeni, żeby to zaczęło w energii pracować też.
idziemy po kamienistej, ciernistej drodze i sobie kaleczymy nogi i pięty. Otwieram za sobą piec z fioletowym płomieniem i proszę, żeby wszystko to, co teraz zostało ściągnięte z tej pani, wszystko to weszło do tego pieca i spaliło się i weszło tam, gdzie nikt tego nie dostanie nigdy. Teraz. Przytłoczenie pamięci. Wszystko ma wrócić na swoje miejsce. Dziękuję. Proszę o zamknięcie pieca i wywalenie w strefę taką, gdzie nikt tego nie będzie dostawał. Nie dostanie się w niepowołane ręce. Okej. Przenoszę panią teraz na następny transmisyjny pas, a tutaj już będę miała pole do popisu.
Czyli te schodzą już wszystkie te magnesy, kwiaty lotosu poszły do góry.
Wszystko już poszło, spalone zostało i większość poszło tak, ale tak samo i poszło to, bo ponieważ te druty były połączone, te takie pręciki były bardzo połączone, więc to wszystko poszło do tego pieca.
Super, super.
Wszystko.
Do pięknej kąpieli żelowej. Można panią tutaj wziąć, ładnie ulepić. <laughs> Według życzenia.
Pani stoi pod takim prysznicem, żeby pani sobie wyobraziła.
Może być coś ulepszonego, może być coś piękniejszego. Może się pani poczuć w środku po prostu piękniejsza niż jest, bo tutaj ma pani problemy też z tym. Chyba nie bardzo lubimy patrzeć w lustro. A tutaj wszystkie komórki w tej chwili zostają tym żelem napełniane, takim zielonym, pięknym żelem.
On regeneruje, uzupełnia i uzdrawia. Tak jak prysznic, on spływa po pani i wciera pani sobie go we wszystkie miejsca, te, które zostały uwolnione.
Tak, tutaj bardzo ładnie to płynie. W ogóle pani tak się nadstawia do tego. W ogóle to jest szczupła osoba. Ja myślę, że takie atrybuty można troszeczkę wziąć pani dać, żeby się tak lepiej poczuła.
Bez operacji plastycznej Beatka za chwilkę pewnie pani podniesie biust, podniesie pośladki. Nie wiem, co ona tam jeszcze będzie robiła, ale zaraz to, no to i super, pani pokazuje, że super, że chce. To dajesz, Beatko.
No bo już to właśnie robię, począwszy od twarzy pani, żeby pani mogła fajnie spoglądać w lustro, bo tak jakoś ucieka niepotrzebnie, a teraz będzie taka wizualizacja fajna. Piękna jestem, jestem na zewnątrz, jak i w środku. Piękno, które jest w środku, wychodzi na zewnątrz. Fajnie kształtujemy policzki. Nie będzie nic zapadnięte. Tutaj też możemy sobie taką masę wziąć, zrobić. Podniesiemy biust, on spadł na dół.
Jakoś mogę zażartować. Tym razem nie mamy mężczyzny w sesji, co Beatka ulepsza, tylko kobietę.
Mhm.
<laughs>
Podniesiemy fajnie. Możemy tak zrobić troszeczkę jędrniej. To wszystko jest do zrobienia. To jest po prostu taka jakby plastelina fajna. A, brzuszek pani chce mieć szczupły, bo pani chce być ładna. To możemy coś wydziergać.
Dla pani samopoczucia po prostu fajnego, lekkiego. To tak jak mówię, mówić sobie, tak jak jestem w środku piękna, tak jestem na zewnątrz piękna, kocham siebie. Często mówić to. Zgrabna, piękna. A ja tak myślę, że tak 30 może być. 30, 32. Dobrze się pani będzie czuła, bo to będzie taki wiek, który gdzieś tam jakieś
Ty mówisz o latach.
były jakieś tam właśnie w przeszłości.
Będzie za 3, to trochę 30, to niemożliwe, 33 lata.
Tak,
Energetycznie się pani odmłodzi, energetycznie będzie to pani widziała.
w środku fantastycznie pani wygląda. Także mówię, to co wewnątrz, wyłożyć na zewnątrz siebie. Poczuć tą młodzieńczą taką werwę, taki naprawdę ja ci to dam.
Dobrze, to ty mój...
Bo tutaj takie piękne lata są. Ślicznie. Ja dziękuję ślicznie i dziękuję tej planecie i dziękuję pani. I to naprawdę to, co wewnątrz zostało odrodzone na zewnątrz.
Dziękujemy. I Agunia, tak to widzisz? Już wychodzimy z planety.
Tak, zamykamy tą przestrzeń.
To dziękujemy, dobrze. Została pani oczyszczona ze wszystkiego. Wracamy do naszej przestrzeni. I czy jest jeszcze...
Pani teraz stąpa taką, Gosiu, taką mocną stopą teraz.
No, ja ci to dam, tak jak Beatka powiedziała. Dobra, i teraz zobacz, Agunia, czy w tej przestrzeni jest jeszcze devil, władca światów, szatan, czy już go nie ma?
Jest pusto, tylko zamkniemy tą przestrzeń. Poczekaj, rozejrzymy się jeszcze. Bo
Jest pani wolna.
ogień.
Miała pani w sobie akt własności, miała pani cyrografy, była pani obciążona i oni się karmią na niskich wibracjach, czyli im gorzej było u pani, tym lepiej dla nich, a już jest pani wolna. Dobra, Agunia, oddaję ci głos, kochanie.
Zamykam przestrzeń, zamykam portal, zaraz za chwilkę niech się dopali. No jest pusto, takie resztki jeszcze schodzą, zaraz zamkniemy tą przestrzeń. Myśmy sprawdzały, czy na pewno się spaliło. Myśmy jeszcze przygotowywały to.
Dobrze. Dobrze.
Zamykam przestrzeń, zamykam portal.
Pięknie praca ci wyszła, bo się pojawił Archanioł Michał i wyobraź sobie z sercem na wierzchu czerwonym. Pięknie pracę zrobiłaś. Ma rozłożone skrzydła.
Pięknie witam się z Tobą, Archaniele Michale. Witam się z Tobą, jest z nami w sesji piękna dusza, która potrzebuje Twojej ochrony i miłości. Dziękujemy za to serce. To serce on przyniósł do pani Lilianny?
Mhm.
Proszę bardzo. Dobrze, dziękujemy. Zostań z nami.